Więc zobaczcie, tak wyszły mi tylne drzwi. Tak wyszły mi tylne drzwi i tutaj mamy właśnie ten język taki nachodzi, żeby nachodzą tutaj jedne drzwi właśnie na drugie z tym językiem. To jest wyizolowane. Tutaj jest wyizolowane i to bardzo szczelnie dolega tutaj do tego. Tutaj jest trzy milimetry maty kauczukowej, tu też jest mata kauczukowa, więc to fajnie dolega i to jest cichuteńkie i dzięki temu i nie ma tego powiewu tutaj, nie ma tego powiewu zimna od uszczelek. Więc tak tutaj właśnie wykończyłem te drzwi. Jeszcze troszkę tutaj zostało mi tego filcu. No i tutaj mamy zabezpieczenie. Akurat tutaj mokre jest, ale tu mamy zabezpieczenie na, na tylne drzwi, jak się śpi tutaj, żeby założyć. Nie wiem, czy będzie to widać. Zobaczcie, tu jest jeszcze śnieg, dlatego te, te okna są super, bo one nie przepuszczają tak temperatury do środka ani do zewnątrz. Więc tak jak widzicie, to już sypialnia jest zakończona i tak to wyszło. Co mi zostało? Czekajcie, zapalę. Więc jak zobaczycie, tutaj wykończyłem tak tą y, półkę. Tu jest właśnie ta listwa i za nią jest L E D zrobiony, żeby tutaj taki ambient szedł tak samo na sufit. I ona tutaj mi wykańcza, łączy te dwie półki. Myślę, że wyszło to dobrze. No i tutaj mamy właśnie te gumy, które bronią przed tym, żeby coś nie wypadło z tego. Tutaj nie trzeba, dlatego że tu jest troszkę wyżej. I tak mamy tutaj zrobione. Idąc dalej, tu zamontowałem lampkę, która świeci na stół. Można ją skierować na każdą stronę. I tutaj zrobiliśmy taki pokrowiec na telewizor. Co jest fajne w tym, że jak on jest wyłączony i wychodzi się z samochodu, jeżeli jest założony ten pokrowiec, to po prostu tego telewizora nie widać. On się bardzo fajnie tutaj chowa w ścianie dzięki temu i wychodząc gdzieś tam na spacer czy coś, myślę, że nie będzie się rzucał tak w oczy. Idąc dalej, kuchnia jest już za-, zakończona. Tylko zostało podłączyć hydraulikę, ale to już następnym razem. Mamy tutaj prosty taki patent. To jest drut ze stali nierdzewnej. On jest dookoła przeciągnięty i dzięki temu te, te palniki nie latają. Jedynie co to podczas jazdy ja to ściągam, żeby to nie było, bo to jest ciężkie.
Ale co myślę, że tutaj założę magnesy neodymowe zamiast tych gumek i jakby coś, to spróbuję, czy to będzie zdawało egzamin. Nie wiem, czy to jest mądry pomysł, czy nie, ale tak sobie pomyślałem, żeby to tak dawało. Oczywiście zapalanie działa z dwieście dwadzieścia. Co dalej? Zrobiłem też tutaj podświetlenie. Tutaj to podświetlenie działa jako trzecia strefa. Jeżeli weźmiemy trzecią strefę sobie i teraz zrobimy tutaj, to tak samo możemy zmieniać kolory, zostawiając to na przykład białe. I tutaj po prostu strefowo jest zrobione. Albo bierzemy wszystkie, przełączamy i teraz wszystkie się nam zmienią kolory we wszystkich strefach. Ok, więc ym, powiercić jeszcze mi zostało tutaj y, te otwory te do pod uchwyty. Dlatego jeszcze zostawiłem tą folię niebieską ochronną na, na drzwiach. No i tak tutaj się mniej więcej y, prezentuje wejście do łazienki. To wejście do łazienki chodzi dosłownie jednym palcem. I ono tu się łapie na y, magnetyczny taki pasek i stoi. To w ogóle nie drga podczas jazdy, jest bardzo fajne i cichutko. I tak wygląda tutaj do przodu. Na razie założyłem tutaj webasto. Mamy dwadzieścia jeden stopni i jest zadane dwadzieścia. Ono teraz ledwo co chodzi. dwadzieścia jeden, dlatego że auto chodzi i auto chodzi właśnie i po prostu też ogrzewa się, bo mi ładuje D C to D C akumulator, bo wiadomo, słońca nie ma, więc musi troszkę podchodzić, żeby załadować akumulator. Co dalej? Tutaj mam, jak zobaczycie, mogę wam pokazać, jak ten telewizor działa. Ściągając tylko to, ten telewizor tutaj w ten sposób.
I on tutaj jest do streamingu. Czyli zobaczymy. Normalnie tutaj smart chodzi, to jest ze Streambara z Roku. Można sobie dodawać jakieś tam kanały, punkty i tak dalej. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Zobaczcie, co jeszcze robi izolacja. Webasto cały czas chodzi, jak widzieliście, dwadzieścia jeden stopni w aucie jest. I tutaj, gdzie jest wyizolowane, nawet śnieg nie ma ochoty zlecieć, on jest ciągle przymarznięty. On jest ciągle przymarznięty, czyli izolacja robi swoje. Zobaczcie tutaj, nawet tutaj to jest, to jest ciągle przymarznięte. Czyli zobaczcie się, to się dobrze trzyma. To jest przymarznięte, więc jak mówiłem, izolacja robi robotę. Tutaj z żadnej strony, ale to z żadnej strony nie przechodzi, um, nie przechodzi właśnie ciepło. Jedynie gdzie, to zobaczcie tutaj, te słupki są słabiej odizolowane, to zobaczcie, z tego spływa. Zobaczcie, z tego tu spływa, a tutaj, gdzie jest dobrze zaizolowane, tutaj wszystko się trzyma. I tak samo zobaczcie, co jest fajne na szybie. Ona też trzyma dość dobrze ciepło. Pamiętajcie, że to jest szyba podwójna. I tak samo widać z tej strony. Nie wiem, czy tu będzie, tu chyba będzie za ciemno. No ale to widać. Tu, gdzie jest wyizolowane, bardzo dobrze. Śnieg w ogóle nie schodzi. Trzyma się tak, jak to powinno się trzymać. Czyli izolacja jest dobrze zrobiona. I to daje radę.